Witam serdecznie. Dzisiaj mamy dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To jest osiemdziesiąty dziewiąty dzień TitanXa. Cena dziewięć dziewięć jeden. Od wczoraj wzrosła o dziesięć procent, o jedenaście procent nawet. Zobaczcie tutaj, nasze portfolio wzrosło z ostatniej godziny pięć procent. No i powiem Wam, że robi się ciekawie, ponieważ cena rośnie. Podejrzewam, że cena rośnie z tego względu, że jutro jest dziewięćdziesiąty dzień wypłaty, czyli tutaj, jak przejdziemy na payouts, w dziewięćdziesiątym dniu ludzie będą odbierać swoje Ethereum. Zauważyłem, że w takich momentach, jak jest jakaś wypłata, to dzień przed wypłatą cena rośnie, bo ludzie podejrzewają, że te etery, które tutaj powstaną, będą przeznaczane na zakup TitanXa. Czyli podejrzewamy, że jutro, jak będzie ten dziewięćdziesiąty dzień wypłaty, zobaczcie, tutaj jest dziewięćdziesiąty dzień, ludzie otrzymają te Ethereum i będą kupować Titana. Czemu będą kupować? Ponieważ cena jest bardzo nisko. No i patrząc na wykres, to wydawałoby się, że jest to dobra decyzja, więc podejrzewam, że dużo ludzi będzie chciało skupić Titana z rynku, ponieważ tak jak Wam wczoraj mówiłem, nie za bardzo opłaca się mintować. Przejdziemy do mintów i zobaczcie, mamy wszystko na maksa i mamy sto pięćdziesiąt cztery procent po dwustu osiemdziesięciu dniach. Jak widzicie, nie jest zbyt opłacalne. Kiedyś tutaj było trzydzieści pięć tysięcy procent. Wyobrażacie sobie trzydzieści pięć tysięcy procent po dwustu osiemdziesięciu dniach? Tyle ludzie zarobią, znaczy zarob-, zarobiliby, gdyby cena była taka jak sprzed miesiąca albo sprzed dwóch miesięcy. Dzisiaj jest to tylko sto pięćdziesiąt cztery, więc ludziom nie śpieszy się, żeby wydobywać. I to jest dosyć dobre, bo będzie Titanów coraz mniej na rynku. Ale również chciałem Wam powiedzieć, że cena tutaj rośnie dzisiaj, od wczoraj tak naprawdę, ponieważ jest taki projekt jak DragonX, więc jestem na stronie DragonX. Pokażę Wam stronę dragonx kropka win. I teraz co możemy zrobić? Czym w ogóle jest DragonX? Jak widzicie tutaj na TitanX Hubie jest to projekt, który został zbudowany na TitanX. I ten projekt będzie właśnie skupował TitanX z rynku, jak również skupował DragonX z rynku. I tutaj jest ograniczona podaż tego, ponieważ przez osiemdziesiąt dwa dni będzie można zdobyć te monety, a potem już jakby ten minting się skończy i już nie będzie żadnej kolejnej monety. Dlatego ja dzisiaj postanowiłem również zainwestować w tego DragonXa. Na tej stronie można poświęcić swoje tytany, Titan Xy, właśnie żeby zdobyć Dragon Xy. I cały myk polega na tym, że trzeba mieć tytany. Dlatego idę na Uniswapa, na giełdę Uniswap.
Mm, jak pamiętacie, tutaj mamy adres app kropka uniswap kropka org. Bardzo ważne, żeby nie pomylić tej strony przy zakupie, bo jest bardzo dużo oszustów, którzy mm, podszywają się pod tą giełdę i mogą Wam wypłacić wszystkie pieniądze z portfela. Ja sobie już tutaj przelałem Ethereum, ale muszę zostawić troszeczkę na opłaty, więc usuniemy tą końcówkę i jeden przecinek dwa Ethereum przeznaczę właśnie na zakup Titanów, a Titany przekażę, jakby spalę je na rzecz Dragonów. Więc jest to na dzień dzisiejszy dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć dolarów. Na złotówki by było to dwa, sześć, siedem, pięć razy trzy, dziewięć. Mamy po tyle jest dolar dzisiaj. dziesięć tysięcy czterysta złotych. Więc wybieram teraz TitanXa. Tu mamy ostrzeżenie, że ten token nie jest listowany na żadnych poważnych giełdach, więc trzeba z nim uważać. Ale to jest właśnie ten Titan, o którym mówimy, bo tutaj mam kupione ze wczoraj, jak pamiętacie. No i teraz dostaniemy za to dwa miliardy siedemset cztery miliony Titanów. No i teraz zamieniam. Podłączam Ledgera. Cena jednego Titana to sześć zero i dziewięć siedem siedem dolara, więc potwierdzam zamianę. sześć dolarów pięćdziesiąt centów za zamianę, więc takie są opłaty dzisiaj na Ethereum. Potwierdzam na Ledgerze. dwa miliardy siedemset cztery zero pięć zero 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 zero. Tutaj sobie zapiszę na kalkulatorze, bo zaraz tą liczbę będę musiał wpisać w polu na stronie DragonX. Ok, przechodzimy sobie teraz do Dragona. Mogę dać maksa, ale chcę sobie te trzydzieści jeden milionów, które miałem ze wczoraj, czy tam z przedwczoraj, zostawić, więc wpisujemy dwa, siedemset cztery, zero pięćdziesiąt, zero zero zero. Tyle dragonów otrzymam, bo stosunek wymiany jest jeden do jeden. Jak widzicie, to jest jeden do jeden. Za dwa tygodnie, w sumie już jeden tydzień minął, więc został tylko jeszcze jeden tydzień i tutaj będzie jeden do zero dziewięćdziesiąt pięć. Za kolejny tydzień będzie jeden do zero dziewięć, potem jeden do zero osiemdziesiąt pięć, potem do zero osiem i tak będzie przez te osiemdziesiąt dwa dni maleć aż do stosunku jeden do zero pięć, czyli za jednego tytana dostaniemy połowę dragona. To jest właśnie fajne, że jakby podaż ciągle maleje. Więc warto się śpieszyć. Dzisiaj jest właśnie ostatnie te siedem dni zostało, żeby mieć stosunek jeden do jeden. Potem to będzie maleć, dlatego ja to robię dzisiaj. Robię też to dzisiaj z tego względu, że jutro, że jutro w tym miejscu będzie wypłata dziewięćdziesięciodniowa. Jak widzicie, ja tutaj jutro odbiorę cztery tysiące osiemset dolarów, prawie dwa Ethereum. Natomiast DragonX odbierze tutaj milion dolarów. I te milion dolarów Tutaj będzie milion dolarów. Oni mają, jak patrzą na swoje konto, to mają tutaj około milion dolarów, z tego co dowiedziałem się na Twitterze. Więc jutro DragonX czterdzieści dwa procent przeznaczy na zakup Titana z tego miliona dolarów. Czy tam może nie, nie konkretnie jutro, ale jakoś to będzie na dniach. Drugie czterdzieści dwa procent pójdzie na wykupienie z rynku Dragona. I to jest niesamowita sprawa, bo to wszystko robi smart contract i cena powinna rosnąć. Dlatego ja e, też dzisiaj planuję e, wymintować te dragony, poświęcić, poświęcić te tytany, ponieważ one jeszcze dzisiaj trafią do puli, która zwiększy zarobek dragona i ta pula będzie jeszcze większa. Więc to jest ta jakby troszeczkę taka kula śnieżna, która napędza cały system. Dlatego ja mam tutaj ostatni dzień, osiemdziesiąty dziewiąty. No i właśnie przed tym dziewięćdziesiątym chcę zdążyć. Dlatego dzisiaj to robię, a nie na przykład, nie wiem, za kilka dni. Bo tak naprawdę mam jeszcze siedem dni, ale chcę to właśnie zrobić dzisiaj przed tą wypłatą dziewięćdziesięciodniową. Więc klikam Mint. Potwierdzam supply. No i tutaj jeszcze muszę potwierdzić zamianę. Znowu na ledgerze potwierdzam. I mamy sukces. Otrzymałem dwa miliardy siedemset dragonów. Jak widzicie, w tym miejscu pojawiła się ta liczba. Tutaj mi zostało te trzydzieści jeden milionów. Możemy jeszcze sprawdzić na Metamasku. Przechodzę do tokenów. Jak widzicie, nie mam tutaj Dragona. Żeby go dodać do Metamaska, klikam tutaj w ten portfel i on się dodaje do Metamaska. Dodaj token. I teraz sprawdzamy. No i jest. Także możemy skopiować tą liczbę i wkleić tą liczbę do naszego portfolio. Dodajemy nową walutę. Szukamy Dragona. Jest tutaj DragonX. Cena jest praktycznie taka sama jak za Tytana, ponieważ to jest stosunek jeden do jeden. No i co? Klikam plus. Wklejam te dwa miliardy siedemset. Cena jest taka. Potwierdzam. I mamy tutaj tą naszą pozycję. Także zostawiam to najdłużej jak się da. Mam nadzieję, że to wszystko pięknie wzrośnie, ponieważ projekt DragonX jest, jest jakby bardziej rzadki niż Tytan i cena powinna mocniej rosnąć niż Tytana. No ale zobaczymy, jak to będzie. Tak jak mówię, wiele projektów buduje się na Tytanie. Niektóre będą nawet lepsze od Tytana, <laughs> podejrzewam, ale ostatecznie i tak Tytan zawsze zyskuje, ponieważ Dragon pali Titan Xy i działa na rzecz Tytana. Także pierwszy projekt mamy już zaliczony. Wczoraj Wam powiedziałem, że te projekty tutaj już wystartowały, te, które mają krzyżyk, raczej nie, ale tak naprawdę tutaj mamy to napisane. Launch date, I mamy tak, te dwa wystartowały, Titan Legends wystartował, a reszta pojawi się wkrótce. Także czekamy z niecierpliwością. Spójrzmy jeszcze na cenę Tytana dziewięć dziewięć sześć. Także na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się, do następnego filmu.